Plansza początkowa. Uśmiechnięta czteroosobowa rodzina stoi po lewej stronie ekranu i macha rękoma. Obok nich białe napisy w czerwonych kwadratach. Dołącz do drużyny Ambasadorów Bezpieczeństwa. Część pierwsza.
Dołącz do drużyny Ambasadorów Bezpieczeństwa.
Cała rodzina wraz z psem stoi przed domem.
Na pewno pamiętacie rodzinę Ambasadorów Bezpieczeństwa, bliźnięta Zuzię i Kajtka,
Cześć!
ich rodziców, pana Tomka i panią Anię
Witajcie!
oraz psa Azora.
Rodzina jedzie czerwonym samochodem, kieruje tata, który zatrzymuje się przed przejazdem kolejowo-drogowym i znakiem stop.
Wspólnie z nimi podróżowaliście po różnych ciekawych miejscach, co pozwoliło wam dowiedzieć się bardzo wiele na temat bezpieczeństwa na przejazdach kolejowo-drogowych. Mam nadzieję, że jesteście gotowi na kolejne przygody naszej rodziny.
Nowa scena, widok z lotu ptaka na rodzinę, która stoi w ogrodzie przed swoim domem.
Nim jednak je poznamy, sprawdźmy, co zmieniło się u naszych bohaterów. A zmieniło się naprawdę wiele. Rodzina przeprowadziła się właśnie z miasta na wieś i zamieniła mieszkanie w bloku na dom z dużym podwórkiem. Nasi bohaterowie wyruszyli do miasta na zakupy.
Kolejna scena. Rodzina jedzie samochodem za białym autem, które nie zatrzymuje się przed znakiem stop umieszczonym przed przejazdem. Zaraz po tym przez przejazd przejeżdża pociąg.
Gdy wracali, na przejeździe kolejowo-drogowym, niedaleko ich domu, wydarzyła się sytuacja, która mogła naprawdę źle się skończyć.
Widzieliście, co zrobił ten kierowca?
Nie zatrzymał się!
Nie tylko nie zatrzymał się, on nawet nie zwolnił.
Ale my się zatrzymamy, prawda?
Oczywiście. Tata zawsze stosuje się do znaków na przejazdach kolejowo-drogowych. Sprawdźmy, czy je pamiętacie. Zuzia, co oznaczają te?
Tata zatrzymuje się przed żółtym trójkątnym znakiem ostrzegawczym z czerwoną obwódką. W środku niego jest czarny piktogram pociągu. Obok pojawiają się prostokąty z czerwonymi napisami. Znak z pociągiem oznacza przejazd kolejowo-drogowy bez rogatek, czyli bez szlabanów. Oraz napisem słupek z trzema kreskami oznacza odległość od 50 do 100 metrów od przejazdu kolejowo-drogowego.
Znak z pociągiem oznacza przejazd kolejowo-drogowy bez rogatek, czyli bez szlabanów, a słupek z trzema kreskami mówi nam, że zbliżamy się do przejazdu kolejowo-drogowego.
Kajtek, a co mówią nam te znaki?
Trzy biało-czerwone słupki wskaźnikowe z odpowiednio trzema, dwoma i jedną przekątną kreską.
Obok prostokąt z czerwonym napisem zbliżamy się do przejazdu, im mniej czerwonych kresek, tym bliżej przejazdu.
Im mniej czerwonych kresek na słupku, tym bliżej przejazdu kolejowo-drogowego.
Znak stop i krzyż świętego Andrzeja. Obok nich prostokąt z czerwonym napisem. Znak stop mówi, że przed przejazdem należy się zatrzymać. Taki krzyż świętego Andrzeja oznacza, że jest to przejazd przez linię jednotorową.
Znak stop mówi nam oczywiście, że przed przejazdem należy się koniecznie zatrzymać. Nad znakiem stop widzimy krzyż świętego Andrzeja, który oznacza, że jest to przejazd przez linię jednotorową.
Brawo! Moglibyście uczyć zasad bezpieczeństwa kierowcę tego samochodu, który nie zwolnił.
Rodzina kontynuuje jazdę samochodem i wjeżdża na parking przed domem. Na posesji obok stoi biały samochód z podniesioną maską oraz mężczyzna, który sprawdza coś przy jego silniku.
Patrzcie, to ten sam samochód, który jechał przed nami na przejeździe.
Wygląda na to, że prowadził go nasz sąsiad. Chodźcie, przedstawimy się.
Cała rodzina i pies stoi koło sąsiada.
Dzień dobry. Właśnie wprowadziliśmy się obok.
Bardzo mi miło. Mam nadzieję, że będzie wam się tu dobrze mieszkało.
A my mamy nadzieję, że będzie pan się zachowywał w bardziej bezpieczny sposób.
Co pani ma na myśli?
Parę minut temu jechaliśmy za panem i zauważyliśmy, że nie zwolnił pan i nie zatrzymał się przed przejazdem, na którym jest znak stop.
Może faktycznie tak było. Ale nie ma się czym przejmować. Mieszkam tu od lat, a ten przejazd znam na pamięć.
A widział pan, że chwilę po tym, jak pojechał pan dalej, przejechał tamtędy pociąg? Staliśmy właśnie przed przejazdem.
Naprawdę? Rety, gdyby nie dbali państwo o bezpieczeństwo, to mogliby pojechać bez zatrzymania za mną i znaleźć się na przejeździe w tym samym momencie, co pociąg. Przepraszam bardzo za mój brak rozwagi. Obiecuję zwrócić na to uwagę. Kolejna scena. Rodzina przebywa w ogrodzie. Dzieci biegają dookoła z pieskiem.
Parę dni później sąsiad zaprosił rodzinę naszych bohaterów na grilla. Zuzia i Kajtek byli niezwykle podekscytowani, ponieważ na grillu mieli poznać syna sąsiada, Wojtka.
Widzę, że rozpiera was energia przed dzisiejszym grillem. Żebyście się trochę uspokoili, pójdziemy najpierw na długi spacer nad jezioro.
Rodzina idzie wzdłuż torów kolejowych przez las.
Zuzia, Kajtek, pani Ania, pan Tomek i Azor wyruszyli na spacer. Chociaż jezioro znajdowało się za torami, nasi bohaterowie szli początkowo wzdłuż nich, co oddalało ich od celu spaceru.
Widok z lotu ptaka na tory kolejowe i przejazd kolejowo-drogowy.
Dlaczego tak postąpili? Ponieważ musieli najpierw dojść do wyznaczonego i bezpiecznego przejścia przez przejazd kolejowo-drogowy.
Musicie przyznać, że dużo szybciej doszlibyśmy nad jezioro, gdybyśmy teraz przeszli przez tory.
Myślę, że przynajmniej 10 minut szybciej.
Dobra, dobra, dzieciaki, proszę nie kombinować.
Dokładnie. Bezpieczeństwo nie akceptuje dróg na skróty.
Córka wskazuje na sąsiada, który idzie po drugiej stronie torów.
Patrzcie, to pan sąsiad.
Tak, i wygląda na to, że chce złamać kolejną zasadę bezpieczeństwa.
Mama i tata wyciągają ręce, aby powstrzymać sąsiada przed przejściem przez tory w miejscu niedozwolonym. Witam nowych sąsiadów!
Stop!
Proszę się zatrzymać!
Ale po co?
Z powodu kolejnej zasady bezpieczeństwa.
Przez tory kolejowe przechodzimy tylko w wyznaczonych i bezpiecznych miejscach.
Ale przecież do wyznaczonego przejścia jest kawał drogi. Jeżeli przejdę tędy, to zaoszczędzę z 10 minut. O kurczę! Przez tory przejeżdża pociąg. Ale ten pociąg szybko przejechał. Nie miałbym z nim szans.
Zgadza się.
Lepiej być 10 minut za późno niż 30 lat za wcześnie.
Oj tak, będę o tym pamiętał. Poza tym dłuższy spacer to samo zdrowie.
Dokładnie. A skoro o spacerze mowa, to zdaje się, że idziemy w tym samym kierunku.
Rodzina i sąsiad idą w kierunku przejścia przez tory.
Kierunku bezpiecznego przejścia.
Plansza końcowa. Pędzący pociąg, znak ostrzegawczy i krzyż świętego Andrzeja. Uśmiechnięci bohaterowie w lewej części ekranu machają do widza. Po prawej stronie w kwadracie napis: Dołącz do drużyny Ambasadorów Bezpieczeństwa. www.bezpieczny-przejazd.pl. Na dole pasek logotypowy, Fundusze Europejskie, Infrastruktura i Środowisko, Rzeczpospolita Polska oraz Unia Europejska, Fundusz Spójności.
Kampania Bezpieczny Przejazd jest realizowana przez PKP Polskie Linie Kolejowe S.A.